Dobry wieczór z Opery Leśnej. Dzisiaj z nami pani Izabela Trojanowska.
Witam, witam.
Pani Izabelo, chciałabym nawiązać do pani wpisu z Facebooka. Udostępniła pani archiwalne zdjęcie sprzed, sprzed x lat. E, Ono wywołało lawinę komentarzy takich pozytywnych e, i chciałabym do tego nawiązać. I czy pamięta pani swoje początki kariery?
O którym zdjęciu pani mówi?
O tym archiwalnym, takim, gdzie była pani z młodości.
No, dużo takich udostępniłam, więc nie wiem, o który festiwal chodziło?
E, To nie było akurat zdjęcie z festiwalu, to było pani prywatne zdjęcie, które wrzuciła pani teraz e, na początku sierpnia. Takie w ciemnych włosach, w długich, ciemnych włosach.
W warkoczach?
Rozpuszczone włosy.
<laughs> Rozpuszczone. Okej. Okay. No cóż, <laughs> co mam opowiedzieć?
E, To może właśnie nawiążmy do tych początków pani kariery. Jakie pani wspomina?
No, przecudnie. Kiedyś nie było Facebooka, nie było telefonów, nie było internetu i <clears throat> była pełna prywatność. Występowałam, to występowałam. Jak schodziłam ze sceny, to byłam osobą prywatną i to mi bardzo odpowiadało. Przepraszam. Tak?
A czy pamięta pani swój pierwszy występ tutaj na deskach Teatru Opery Leśnej?
Oczywiście to było w osiemdziesiątym roku na festiwalu piosenki e, wtedy International. E, śpiewałam dwie moje piosenki, Wszystko czego dziś chcę i Tyle samo prawd, ile kłamstw, i dostałam nagrodę za interpretację. Dziękuję.
A jak na przestrzeni lat z, w pani ocenie zmienia się ten festiwal? Czy to idzie w lepszym kierunku, w gorszym kierunku? Czy cały czas jest ta sama, te same fajne emocje, ten sam pozytywny vibe, że tak powiem?
E, no ja e, kocham to, co robię. Mam e, rzeczywiście e, taką pasję w kierunku muzyki generalnie, a śpiewania tym bardziej. E, natomiast e, tego festiwalu już nie ma. Chętnie wspominam.
A też e, mówi Pani o tej swojej, wspomniała Pani o tej swojej pasji muzycznej. Dzisiaj mamy też dużo młodych artystów na scenie muzycznej. Jakie rady udzieliłaby im Pani?
Nie udzielam rad.
Okej.
Wie pani, e, muzyka się zmieniła o tyle, że wszystko jest pod nóżkę. Kiedyś bardziej słuchano tekstów, słuchano interpretacji i to mi bardziej odpowiadało. Mnie jako Izabeli Trojanowskiej i mnie jako aktorce też. Lubię analizować teksty, wiem, po co wchodzę na scenę, co chcę ludziom przekazać, a tu nie za bardzo rejestruję, że ci młodzi ludzie wiedzą, o czym śpiewają.
Okej, super. Dziękuję Pani bardzo za rozmowę. Mam jeszcze prośbę o pozdrowienie czytelników Dziennika Bałtyckiego.
Pozdrawiam serdecznie czytelników Dziennika Bałtyckiego.
Dziękujemy bardzo.
Właściwie najważniejsze, czego nie powiedziałam, to, że skończyłam studia, studium aktorskie przy Teatrze Muzycznym w Gdyni i czuję się tu jak u siebie. Mieszkałam cztery lata w Gdyni i naprawdę brakuje mi tego powietrza, bryzy od morza w Warszawie. Tam powietrze stoi, oddycha się tak do połowy płuc.
Pozdrawiam wszystkich z teatru, pozdrawiam wszystkich tych, którzy ze mną studiowali i w ogóle moich przyjaciół i rodzinę. Dziękuję.